Cześć, jest 4 rano. 4 rano. Jesteśmy na Times Square. Ludzi pełno. W koszulkach, nie w koszulkach, czarni, biali, latynosi, co sobie tylko wymarzycie. <laughs> Ktoś powiedział, że Nowy Jork jest niebezpieczny? Może i jest, może to i prawda. Ale jest 4 rano. Ja nie mam pytań. Tym ludziom się nie chce spać, bo mi się chce. Niech się nagrywa. Dobra, jesteśmy. Okej, znajdujemy się w Nowym Jorku w Jacob Javits Center. Cokolwiek to jest. Jesteśmy przed samymi przesłuchaniami. Już mogę wam pokazać, że dużo ludzi tu się znajduje. Tam jest komisja. And now we will speak English. And this is my friend. This is Diana and Ricardo.
Hey y'all.
Hi.
What's up?
And we are here all together. And it's very funny to meet all these people who are really great and nice. And I'm sure that is adventure of my life. Diana, what do you think about the Voice? And
So exciting. Such a great TV show. New York rocks.
<laughs> Ricardo, what about
I like that.
I love the Big Apple.
you? What?
I love New York.
<laughs>
Yay! <laughs> So, you'll be fine. Myślę, że dla samej atmosfery warto tu być i przyjechać chociaż raz <laughs> na taką audycję, przynajmniej w Stanach. Moje doświadczenie super, mega. Super.
I want you stay with me. 'Cause I'm all I need. This ain't love, it's clear to see. Oh, darling, stay with me. 17. Baby, my heart's still last. Heart is 23. I think about how people fall in love in mysterious ways. Maybe just a touch of a hand. Me, I fall in love with you every single day. I just wanna tell you I am.
No już jesteśmy prawie w środku, tutaj ludzie czekają. Dosłownie za 5 minut, może nawet mniej. Będę wychodzić i śpiewać, ale ja jestem w The Voice, jestem na audycji.
Uff, jestem już po, ale stresik. Ale powiem wam szczerze, nic z tego, bo powiedzieli nam o tym, że nie jest potencjał, ale to jeszcze nie to, czego szukają. Ale pójście tam, <laughs> zrobienie tego, odważenie się zaśpiewania po angielsku przed jurorem. No dla mnie to jest niesamowite pokonanie siebie. Cieszę się bardzo, że to zrobiłam. Myślę, że to jest cenne doświadczenie, że to było takie pokonanie siebie, także wow! Takim oto sposobem po nieprzespanej nocy, po castingu do The Voice of Poland trafiliśmy kulturalnie na Broadway. Tak się kończy prawdopodobnie moja przygoda z Nowym Jorkiem. Miasto wiecznie żyjące. Jak zobaczyliście mnie o 3:00 w nocy na Times Square. Właśnie jestem teraz na Broadwayu na przedstawieniu Les Miserables. Chcę wam pokazać teatr. Siedzę totalnie, totalnie na górze, ale takie były najtańsze <laughs> bilety i tylko na nie mnie było stać. Postanowiłam sobie spełnić jednego dnia dwa marzenia, czyli dwa marzenia i dwa takie rzeczy, które bardzo chciałam zrobić w Stanach. Jednym właśnie było wystąpienie w jakimś reality show, a przynajmniej spróbowanie swoich sił, a drugim było pójście na musical na Broadwayu. Także jestem.